Witajcie, witajcie. Nie wiem, czy widać, czy słychać. W każdym bądź razie internet jest tu kiepski dzisiaj, jak zwykle. Zaraz zobaczę, czy, czy coś idzie, czy nie idzie. Może się ktoś odezwie na czacie. O, widzę, że się zdjęcie pokazało. Czy błąd transmisja jest za wolna. No widzicie, tak to jest, że niestety w weekendy jest kiepsko z internetem w jakichś mniejszych miejscowościach. Nie wiem, czy ktoś jest. Ja spróbuję się połączyć. Spróbuję się połączyć. Jest ktoś, coś mnie ktoś słyszy? Grzegorz Dudek, witam. Witam, witam. Ja spróbuję tu niestety znowu na telefonie połączyć się przez Wi-Fi. Pewnie będzie jeszcze mniejszy, ale zobaczymy. Yy, idzie, idzie i słychać. Dobrze. W takim razie, w takim razie powiem Wam dzisiaj, jak wiecie, były mistrzostwa, mistrzostwa w zbieraniu grzybów. Agnieszka Robska, witam wszystkich. Były te mistrzostwa. Bardzo było fajnie, bo tutaj z Dolnego Śląska kilka osób przyjechało i z Wrocławia. Ci, którzy ich znam, w takich zdjęciach zobaczycie Beatę. Przy okazji powiem, że zdjęcia super zaczynasz robić. Jestem zadowolony, że ten aparat poszedł w dobre ręce, zwłaszcza twoje, które mogą fotografować mnóstwo ciekawych grzybów. Także piękne zdjęcia. Widziałem, że naprawdę jak na takie początki fotografii to jesteś, bardzo dobrze ci idzie. Tu na zdjęciu widzicie fragment wystawy. Znowu zrywa, tak, cześć Beatka. Tu jest część wystawy i powiem Wam, że Józiu i Kaziu no, spisali się super, nazbierali bardzo dużo grzybów jak na ten czas. Tutaj Jela oczywiście.
Także no tutaj w Kotlinie Kłodzkiej no w tej chwili jest trochę kiepsko, no ale te grzyby były przywiezione z Małopolski, gdzie jeszcze grzybki były. Także że dużo, nie wiem, nie liczyłem, ja nie, nigdy tak dokładnie nie liczę. A zobaczcie, jakie piękne niektóre. Beata, dziękuję, staram się. <laughs> Chyba ci też musi pomagać, troszeczkę podrasowujesz, bo to chyba nie są tak zupełnie prosto z aparatu, bo tam widzę i kolory są piękne, nie wiem, czy tam nie, troszkę nie, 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 nie poprawia, ale nawet jeżeli, no to efekt, no ładnie, ładnie i kadrę widzę i wszystko, także trzymaj tak dalej, a będzie dobrze. No i zobaczcie, tutaj są, jestem, Aga Pani Wiesławie, e, Agnieszka, na F B jestem Aga, a Agnieszka, Aga, no widzisz, tak to jest, jak ktoś ma troszkę inaczej, inną ksywkę niż, także sorry. No bo dużo powiem Wam, że w tego typu miejscach, jak uzdrowiska, jest generalnie dużo takich osób, które właśnie są na tych wypoczynkach uzdrowiskowych, no ale były też i dzieci. To jedno, jedno ze zdjęć, na których udało mi się spotkać dzieci, które też interesują grzyby. Jak widzicie, no było dużo, dużo gatunków takich jadalnych, no to, to było, nie wiem, z trzydzieści. No, dużo było niejadalnych, trujących. No i przede wszystkim były te najbardziej śmiertelnie trujące muchomory zielonawe. Był porfirowy, jak pamiętam. Yy, także dosyć, dosyć dużo. Beatko, na razie grzybów nic, nic nie ma. Także o, tutaj widzicie osoby, które uczestniczyły w grzybobraniu. Na pewno ich rozpoznajecie, jeżeli jesteście na grupie tej czy na innych. To są osoby no bardzo, bardzo znane. Radek. No i tutaj kukułka. <laughs> Zawsze mi się tylko kukułka kojarzy. W każdym bądź razie oni uczestniczyli. Powiem Wam szczerze, że, że znaleźli stosunkowo dużo grzybów. Nie byłem do końca na, na ogłoszeniu wyników, ale nie sądzę, żeby któryś z nich wygrał, bo wygrała osoba, która chyba miała półtora kilograma grzybów. Była jedna osoba, nie fair, zagrała kosz starych grzybów, które miały już pewnie z dwa dni, ale tak się nie robi. W każdym bądź razie sądzę, że w, tam uczciwie wygrała tą główną nagrodę tysiąc złotych. No, osobiście nie robiłbym tego typu nagród pieniężnych, tylko jakieś tam y, wolałbym Podzielić taką nagrodę pomiędzy kilka osób, nie? No ale tak sobie organizator wymyślił, no i cóż, cóż, cóż powiem, no. W każdym bądź razie sądzę, że ta osoba, która wygrała, wyniki miały być chyba o dziewiętnastej podane oficjalnie. No jutro Józiu tutaj będzie u mnie, to się dowiem, jak się to tam skończyło i jak co. Beatko, Grzegorz nie ma, znalazłem dziś borowiki, mój jutro idzie sprawdzić do lasu, czy coś przyniesie, zobaczymy. Także słuchaj spotkania. O, proszę bardzo, następne też chyba znacie na Facebooku. Także ponowne połączenie udane. Dobrze, także myślę, że, że teraz znowu idzie, bo